Za nami w zbiorniku pływają malutkie patelnice wstęgoogonowe. Jeden samczyk i trzy samiczki. Urodziły się w połowie września, mniej więcej w połowie września. No i po dwóch tygodniach możemy powiedzieć, że już tak możemy podać taką informację. Zwierzaki czują się bardzo dobrze, fajnie się odżywiają, tutaj oswajają się do nas, więc jesteśmy szczęśliwi i zadowoleni, że udało nam się te pierwsze dwa tygodnie, które dosyć często są trudne w odchowie maluchów, przejść i teraz już powolutku oswajamy się, że, no, że będą z nami. Narodziny płaszcz, narodziny naszych płaszczek są niebywałym sukcesem. Doniesień odnośnie rozmnożenia w warunkach hodowlanych jest, można powiedzieć, jak na lekarstwo, bo jest jedna publikacja w Australii, ale niewiele mówiąca, także to rozmnożenie tutaj we wrocławskim zoo jest dużym sukcesem i staramy się właśnie wszystkie te zapiski skrzętnie notować, żebyśmy mieli informacje odnośnie biologii tego gatunku, rozrodu, to jest tak mało wiadomo. Patelnice są dosyć dużymi płaszczkami, bo taka zarejestrowana największa sztuka miała ponad trzy metry długości, a średnica tego dysku, my w tych okrągłych płaszczkach dosyć często używamy takiego dodatkowego parametru, jakim jest średnica dysku. I ta średnica dysku u tego gatunku może dochodzić do metra osiemdziesięciu, czyli możemy sobie wyobrazić, że średnia wzrostu, załóżmy, to tak ten dysk może stanowić tak jak moja wysokość, to śmiało taka płaszczka mogłaby mnie bez problemu objąć dorosła tym płaszczem stworzonym ze zrośniętych płetw piersiowych. I ponad sto pięćdziesiąt kilo wagi mogą osiągnąć, także są to potężne płaszczki. Te kategorie zagrożenia. Patelnice również są zagrożone wyginięciem e, przez nadmierną eksploatację oceanów, stąd e, taki przychówek jest dla nas bardzo cenny, żeby dowiedzieć się jak najwięcej, jak często będą przystępować do, do rozrodu i jak dużo w miocie jest. Możemy wówczas szacować o, o, o generację, jak długo żyją patelnice, e, ile miotów mogą wydać podczas swojego życia. Także tutaj masę cennych informacji przed nami. No, myślę, że wszyscy się cieszą i, i ten pierwszy dzień, w którym ta połowa września, no to, to był taki, taki kopniak adrenaliny na ten cały dzień. No i kolejne dni, później było trochę zmartwień, troszkę nam się zaczęły zaczerwieniać od spodu. Nie za bardzo wiedzieliśmy, czemu tak się dzieje. Teraz już też mamy swoje spostrzeżenia. One potrafią troszeczkę takie swoje niezadowolenie w, pokazać tym, że od spodniej strony jakby nabierają takich rumieńców, możemy powiedzieć. Także trochę już nas to uspokoiło, mamy teraz troszkę inne podejście, ale na początku było masę fajnych emocji, dużo adrenaliny i, i, i każdy z nas w zasadzie no, chodził po ścianach tamtego dnia.